Drodzy Państwo, no to skoro już Grzegorz zdecydował się na te zagraniczne wakacje, gdzie będą wysokie temperatury, dużo słońca, no to trzeba byłoby się do tego wyjazdu również przygotować i zwrócić uwagę na to, jak się na tym słońcu zachowywać, że tak powiem.
Cer piękna.
I nie robi sobie krzywdy.
I o przygotowaniu skóry na lato porozmawiamy teraz z naszym kolejnym gościem. Ewelina Rostkowska jest z nami, kosmetolog. Witamy serdecznie. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry. No właśnie, panie, ja w ogóle dbać o naszą skórę. Szczególnie w tym okresie letnim, kiedy mam piękną pogodę, wysokie temperatury i rzeczywiście tej kąpieli słonecznej zaczynamy zażywać coraz częściej.
No tak, lato jest to okres, kiedy przygotowujemy się na różne wyjazdy zagraniczne, na promienie słoneczne, liczymy na piękną opaleniznę. A przed wyjściem na słońce musimy sprawdzić stan swojej skóry i przede wszystkim musimy zacząć od eksfoliacji, od złuszczania naszej skóry, tak aby opalenizna później była równomiernie rozłożona, żebyśmy nie mieli na swojej skórze plam, takich przebarwień.
Jak to zrobić?
Także zaczynamy najpierw od peelingu całego ciała. Również musimy pamiętać o kolanach, o takich miejscach jak łokcie, wiadomo, całe ciało. Peelingi możemy zakupić w sklepach, możemy sobie zrobić domowym sposobem bardzo prosty peeling z fusów po kawie, z żelu pod prysznic, gruboziarnistej soli bądź cukru. Następnie
Czyli mieszamy to razem, tak?
Myjemy się i myjemy się tym, tak?
tak.
Rozumiem.
I myjemy się, tak, jak najbardziej. Jest to taki fajny, naturalny peeling. Później musimy pamiętać o nawilżeniu naszej skóry, tak aby nie uszkodzić przez promienie UVA oraz UVB płaszcza lipidowego. Więc powinniśmy porządnie ją natłuścić. W tym celu możemy użyć różne balsamy.
No wybór na rynku dosyć duży, prawda, produktów, także jak najbardziej.
Tak.
A jakieś domowe sposoby chociażby takiego natłuszczenia skóry?
Olejki,
Czyli taki olejek też możemy w domu wykonać.
taki krem jak Bepanthen może być, no, ale to już apteczny bardziej.
Czyli to są takie, ale mówiła pani tam łokcie, ale też chyba zapominamy, że musimy dbać o stopy, bo one są też bardzo narażone na promienie słoneczne. Bardzo często zapominamy o tym.
Tak. Tak, przed wyjściem na słońce przede wszystkim musimy używać kremów z wysokim filtrem. Najwyższy filtr to jest 50. I tutaj jest mylne spostrzeżenie, że wysoki filtr powoduje brak opalenizny. Nie jest to jednak prawda.
Tak, ochronę przede wszystkim powoduje.
Wysoki filtr, tak, zabezpiecza naszą skórę przed poparzeniem. Pamiętajmy o tym, że już po 15 minutach bez kremu z filtrem nasza skóra już jest poparzona. I wtedy dochodzi do fotostarzenia skóry. Tak, stopy. Latem powinniśmy wykonać pedicure w domu bądź w gabinecie kosmetycznym. Pedicure może być leczniczy, może być kosmetyczny. Jeśli jakieś zmiany na stopach nas zaniepokoiły, warto się wówczas wybrać do podologa, ponieważ pielęgnacja skóry, pielęgnacja stóp to nie tylko same paznokcie.
A ja właśnie tak podglądam, drodzy Państwo, tutaj nieśmiało na stopy, przepraszam, pani Eweliny, jest przygotowana, to jest nie tylko teoria, to jest również
Jestem przygotowana.
A ja zerknę.
praktyka, zadbane, piękne stopy, pedicure, wszystko, wszystko jest. My tak żartujemy z Grzegorzem o tych wakacjach zagranicznych, ale w Polsce także, drodzy Państwo, mamy przepiękną, słoneczną pogodę i tutaj też wypoczywamy, ale właśnie jeszcze wrócę do tego fotostarzenia skóry. Czym to się jeszcze objawia? Co to oznacza tak naprawdę dla nas?
Fotostarzenie skóry występuje nie tylko u osób, które często narażają swoje ciało na ekspozycję na słońce, ale również u takich osób, które nie używają w ogóle filtrów.
Mhm.
Jeśli chodzi o fotostarzenie, pierwsze takie objawy to jest, powstają zmarszczki na naszej twarzy, bruzdy, przebarwienia. To są takie mikroblizny posłoneczne, które są na początku niewidzialne gołym okiem. Dlatego bardzo ważne, szczególnie powinniśmy zadbać również o dzieci w okresie wakacyjnym. Dzieci mają cienką skórę, a my przede wszystkim powinniśmy używać wysokich filtrów w okolicy twarzy, dłoni oraz na stopach.
A jak mamy jakieś problemy, drodzy Państwo, ze skórą, no to warto udać się do pani Eweliny Rostkowskiej chociażby, do kosmetologa.
Kosmetologa.
Zapraszam.
Zapraszamy serdecznie, dziękujemy za wizytę w naszym poranku.
Dziękujemy serdecznie.
Będziemy Państwu jeszcze przypominać o różnych ważnych rzeczach dotyczących pielęgnacji naszej skóry, naszego ciała.
Dziękuję bardzo.
Także proszę nas oglądać się nie tylko w porankach, tak? A teraz odrobina muzyki dla Państwa o poranku właśnie i za chwilę kolejni goście.
Oczywiście.